Odkąd praktycznie zacząłem jeździć na żużlu, zawsze marzeniem było moim reprezentować Polskę w zawodach międzynarodowych.
Na pewno jest to wyróżnienie, bo jeśli jest się zawodnikiem w kadrze, no to jest się zauważonym zawodnikiem przez trenera i no musi się jakiś poziom, że tak powiem, jazdy utrzymywać i być w topie kraju.
Każdy zawodnik jest inny i bardzo specyficzny.
Jeśli chodzi o relacje, to uważam, że one są bardzo koleżeńskie przede wszystkim i to jest bardzo ważne, wręcz najważniejsze.
Budujemy relację mniejszą, większą ze sobą, spędzając czas na treningach.
Rozmawiamy na każdy temat, że tak powiem.
Robimy to samo generalnie, zajmujemy się tym samym, natomiast każdy ma z nas swoje takie wewnętrzne jakby zainteresowania.
Jesteśmy tutaj grupą sportowców, żużlowców, tworzymy taką jedność.
Ja tak czuję bardziej, że jesteśmy naprawdę przyjaciółmi.
A jeśli chodzi o rywalizację, to rywalizujemy przede wszystkim tylko i wyłącznie na torze, ewentualnie jak gramy w FIFA.
Na pewno to jest niesamowite uczucie, gdy wozi się orzełka na piersi. Jest to też kolejna motywacja, aby polskich kibiców przede wszystkim nie zawieść.
Na pewno jest to, gdy powiem ogromne wyróżnienie, to zabrzmi chyba bardzo pospolicie.
Zawsze się cieszę, kiedy mogę ubrać biało-czerwony kewlar i jestem z tego dumny.
Chce człowiek dać z siebie wszystko, żeby wypaść jak najlepiej i mieć czysty rachunek sumienia.
Reprezentuję kraj, więc to jest na pewno ważne i zawsze człowiek się też tak jakby może trochę bardziej spina, no bo już się nie jedzie dla siebie, a jednak dla kraju, więc to jest ważna rzecz.